Z bonów turystycznych będzie można korzystać do 30 września tego roku, czyli są to ostatnie wakacje, na których można finansować wypoczynek swoich dzieci z użyciem tego świadczenia. Bonem można płacić za usługi hotelarskie i imprezy turystyczne realizowane na terenie Polski w jednym z 28 tysięcy podmiotów i organizacji turystycznych. Bon można aktywować na swoim koncie w platformie usług elektronicznych ZUS. Jest to bardzo proste, wystarczy tam potwierdzić swoje dane kontaktowe. Zakładkę z bonem turystycznym na PUE ma tylko ten rodzic, który pobiera świadczenie 500+. Bon turystyczny przysługuje na te dzieci, które urodziły się maksymalnie do końca 2021 roku. Jeden bon wynosi 500 zł na jedno dziecko. Jeżeli dziecko ma dodatkowo orzeczoną niepełnosprawność, to bon jest odpowiednio wyższy i wynosi 1000 zł. Dostajemy mnóstwo pytań od rodziców w sprawie bonu turystycznego, ponieważ właśnie zaczynają się wakacje, dlatego przypominamy, że codziennie działa nasza infolinia od godziny 7 do 20 można zadawać pytania o bon turystyczny pod numerem 22 11 22 111. Można przesyłać pytania także na adres bon@zus.pl.